Witam w normalnym filmie. O, jako trawa, panie, wysoko. Gdzie to pan idzie? Tutaj. O, tu zarosło. Jedź pan tu w tę stronę. Tu nisko. Tutaj. O, tu apteka. Dziadu, co ty panie robisz? Tutaj. Tutaj trawa. Tu są krzaki. Tu ostatnio ten potwór był. W tej części. Tutaj, co to za film będzie z tym kotem, jeszcze nie wiem. Dziękuję serdecznie w tym filmie końcowym. Pozdrawiam ją serdecznie. Dziękuję serdecznie. O, tutaj słup. Podaj panu tego słupa. <laughs> Tutaj słup. <laughs> Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie w tym filmie, przepraszam. Mój głos dziwny. <laughs> Dziękuję serdecznie w tym filmie.